Z tej strony Francesco i dzisiaj mój kolega Niemowa, a dzisiaj będziemy robić bitwę na lodach ekipy. Ja mam cytrynowy, bo to jest mój ulubiony smak, a mój kolega ma truskawkowy, czyli jego ulubiony. No to od razu możecie zostawić suba i łapę w górę, a teraz przechodzimy do walki. Tak od razu, bo wiecie, takie życie i tyle. 3, 4, lody! To jest start, te lody. I mamy trójzęby z powracaniem. Dobra. No to pięknie trafiliśmy. Bum! Ja jestem u góry oczywiście, widzowie. Ach. Jak mnie trafisz, to ja nie wiem. <laughs> Nie, dobra, lecimy, widzowie, lecimy. O kur! Trafił mnie. Kur, jaki stres, jaki stres! Widzowie! Pomóżcie mi łapką w górę, jestem u góry tutaj, pomóżcie mi łapką w górę. No. Kur, ty zawsze byłeś chyba dobry w te tajkuny. Dobra, ja jestem. Lecimy. Na górze, na dole mamy katastrofę. Aha, to było 300. Kur! Kur. Dobra, widzowie, pomóżcie mi łapką w górę. Serio. Dobra, nie będę używał jeszcze Ender Power. O kur. Serio, widzowie, pomóżcie mi, bo on jest dobry w te giereczki. O kur. Dobra, spadł. To jest moja szansa.
Lecimy! Jest! Co? Co ten typ zrobił? Jezu! Musimy zaczekać, widzowie, aż się podbuduje, więc widzimy się za chwilę. On użył Ender Perły w ostatniej chwili! Co za kozak! Jezu! Czekamy, aż wróci. Bum! O, znaczy ile? Dobra, widzowie, już jesteśmy. Co za brzydka pogoda, Jezu! Prawie chyba nic nie widzicie. Dobra, ja sam nie wiem, co się tam stało, ale to jest teraz wygląd jak skoro... Dobra. Nie, spadnę. Aha! Zrobiłem to samo, co ty, gościu. Robię to samo, co on, widzowie. To dzięki waszym łapkom, na pewno. Dobra, spadnij tu i zrób to, zawalczmy jak mężczyźni. Rzuć po prostu enderpełą na dół. Dawaj, zawalczmy jak mężczyźni. Na dół wleć. No dawaj! Ty nie zginiesz. XD. Dobra, lecimy, widzowie, z tym draniem. Lecimy. Dawaj. Serio, bo ja nie chcę już tak ten. Dobra, lecimy. Nie będę tego robił. Serio, dawaj, bo to będzie za długo trwało. Typie, proszę cię. Chodź. Gdzie ty znowu polazłeś? Gdzie ty? Chodź do mnie. Chodź. Lody ekipy. Tam jest moja wysepka ludziska. Załatwmy to sprawiedliwie. Gdzie jesteś? O nie!
<laughs> No dawaj, serio no! Jak mężczyźni, kur. Nie, nie jak jakaś ciuciu babka. No. Gdzie ty jesteś? Załatwmy to jak mężczyźni, a nie kur się ukrywasz jak jakiś. No i widzicie, widzowie, on się tak ukrywa, kur. No co ty, kur, jeszcze? Nie, widzowie, następnym razem mu nie dawamy Enderpearly. Na następny build fight nie zapraszamy go. Już nie mamy pereł do uciekania. <laughs> Nie możemy się trafić. XD, widzowie, jestem tak skupiony, że już do was nie gadam nawet, ale to jest skandal. No serio. Lecimy. No Jezu, co? Nie, następnym razem odcinków z tobą nie nagrywam. No i jeszcze kamp. To jest krater walki, widzowie. To wygląda, jakbyśmy się lali przez cały ten. Nie! Nie! Te lody wygrały wojnę, widzowie. Lody wygrały wojnę. Ale w głębi serca czekam na rewanż. Wygram następny i mam nadzieję, że poczują to zło. Mam nadzieję, że wygramy. Ja byłem cytrynowym. Łapeczki w górę, kto jest za cytrynowym? Znaczy, no i tak zostawcie łapeczkę, ale mam nadzieję, że oba smaki wam się też podobają. Tu był Francesco i gościu, który nie gada. Czekam na rewanż i cześć!